Środa, <clears throat> trzydziestego pierwszego stycznia, modlitwa o Eryka, widzenie. Podczas modlitwy, modląc się na językach, osoba zobaczyła ziemię z perspektywy nieba, będąc wysoko, jakby zza chmur, dostrzegła z daleka nasz kościół, nasz budynek. Było go ledwie widać. Wokół budynku jakby z fundamentów unosił się dym. Z całego obwodu budynku unosił się dym tak, jak unosi się dym tlącego się ogniska. Obraz ten był ledwie dostrzegalny. Duch Święty powiedział tak: widzisz, jak słabo widać budynek waszego kościoła? Dalej modląc się, za jakiś czas osoba znalazła się na ziemi przy naszym kościele. Stała blisko wejścia tu na ziemi. I rzeczywiście widać było dym wychodzący z dołu budynku, po całym jego obwodzie. Osoba weszła do środka i widziała ludzi modlących się tak, jak zazwyczaj ludzie stoją i się modlą. Widziała osoby, które wyglądały jak rozgrzany do czerwoności węgiel. Ich postacie wyglądały, jakby całe płonęły. Było ich mało. Dosłownie kilka osób. Wokół nich stały inne osoby, jakby czarne, ciemne, zimne. Słychać było słowa: widzisz osoby, które płoną dla mnie? Ludzi zimnych jest więcej niż tych płonących, przez co nie może zostać wzniecony ogień. Reszta osób gasi te, które płoną. Jeżeli coraz więcej osób zapłonie dla mnie, wtedy wznieci się ogień i wszyscy zapłoną, cały budynek zapłonie. Słychać było słowa: pokutuj i przemieniaj się, Kościele. Powtarzane były na okrągło. Pokutuj i przemieniaj się, Kościele. W innym momencie modlitwy można było zobaczyć z tej samej perspektywy, co na początku, jak nasz budynek płonie. Z perspektywy nieba był łatwo dostrzegalny, było widać ogromne płomienie. Wtedy Bóg powiedział: widzisz, jak łatwo Kościół jest dostrzegalny, kiedy cały płonie w Duchu Świętym? Wtedy Bóg wydał polecenie swoim aniołom i wysłał ich na ziemię do naszego Kościoła. Aniołowie byli w ludzkiej postaci, ubrani w białe szaty i miały ogromne skrzydła, które miała, miały rozpiętość osiem metrów.
Widać było, że pierwszy anioł miał białe skrzydła, drugi złote, a trzeci purpurowe. Osoba nie widziała reszty aniołów, ale było ich około dziesięciu. Widziała, <clears throat> jak trzymają dzbany pełne oliwy i lecą w kierunku ziemi, w kierunku naszego kościoła. I aniołowie zaczęli wylewać oliwę z dzbanów na nasz płonący budynek kościoła. I wtedy Bóg powiedział, widzisz, co się dzieje? Jak do płonącego ognia dodasz oliwy, wtedy ogień ten zapłonie jeszcze mocniej. Gdy aniołowie wylali oliwę, ogień był niesamowicie mocny i wysoki. Teraz budynek naszego kościoła był dobrze widoczny. Bóg powiedział, że musimy zapłonąć w Duchu Świętym. Jeśli nasz Kościół zapłonie, wtedy On wyleje swoją oliwę, co sprawi, że objawią się cuda w naszej społeczności. Inne widzenie na tym samym spotkaniu. Podczas modlitwy starszych i pastorów o Eryka widać było, jak wśród nich jest jakby obłok, mgła. Nie byli widoczni z zewnątrz. Wokół obłoku, który był w kształcie okręgu, zaczął wiać wiatr. Wyglądało to jak mały wir, który dopiero zaczyna się tworzyć. Daleko w górze słychać było delikatne grzmoty i widać było błyskawice. I to przekazuje Kościołowi, abyśmy naprawdę we wszystkim widzieli, co Bóg chce od nas. Czego Bóg, co Bóg chce osiągnąć w tym Kościele. W jaki sposób mamy pracować nad tym, żebyśmy bliżej stawali Boga. I tego naprawdę potrzebujemy.